Kolejny odcinek z przechodzenia serii prób w Most Wantedzie. Tym razem próba numer 45. To coroczne zawody w konkurencji pościgu, gdzie musisz wziąć udział w zamkniętej próbie czasowej. Rekord 3:35 należy do policji z Bayview. Uuu. Policja Bayview z Undergrounda dwójki się tu też ścigała, ciekawe. Reprezentuje elitę Rockport, więc nie zawiedź się. Postaramy się, więc będziemy mieli tutaj do czynienia z zawodami policyjnymi. A autem, którym będziemy jechać, to będzie policją stanową, czyli policyjnym Pontiaciem. No to postarajmy się nie zawieść i zobaczymy, jak będzie skuteczna nasza interwencja. Policyjnym Pontiaciem jeździ się tak samo jak zwykłym, więc no trochę jest toporne to auto. Ale przynajmniej jest troszeczkę bardziej stuningowane w porównaniu do tego granatowego, który mieliśmy tak naprawdę na samym początku. Tutaj sobie przy okazji pojedziemy na spowalniaczu, żeby tutaj się nie obić, więc polecam wam to zrobić. No i jestem ciekaw, ile nam wyciągnie. Ło, to jest dość ryzykowny moment, więc tu trzeba uważać, bo bardzo łatwo się obić. O, okej. Plus jest taki, że w tej próbie nie ma w ogóle ani ruchu ulicznego, ani pościgu, więc po prostu tylko pędzimy przed siebie. No ale mówię, no Pontiac nie wyciąga tak dużo jak chociażby inne policyjne auta, chociaż jak Corvetta. Corvetta o wiele większe prędkości by wyciągnęła. No i jeszcze strasznie zarzuca nim, to jest też duży minus. Więc musimy się tutaj troszkę postarać, jeśli chcemy zdążyć i nie zawieść naszej policji w Rockport. Ale autko wygląda naprawdę ładnie, takie policyjne. Fajnie, że chociaż w Most Wantedzie twórcy dali możliwość pojeżdżenia policyjnymi autami, a na przykład już w takim Carbonie już nie mamy takiej możliwości. Okej, pojedziemy sobie chyba tędy. Będzie troszeczkę łatwiej. No tutaj widzę, że mamy kilka dróg do wyboru. Tak, tędy było najlepiej. No wracając do tematu, no szkoda, że w Carbonie nie było chociażby policyjnych aut, żebyśmy mogli się pobawić nie tylko w kierowcę, ale jako i policjant. Fajnie, że jest taka możliwość w Hot Pursuitach, czy to w tych starych, czy nowych, że możemy jechać, pościgać się policją i łapać kierowców. To mi się podoba. Trochę mi tego brakuje w Need for Speedach, że nie dają tego. Nie pamiętam, w którym ostatnim był możliwość ścigania się policją. Chyba w Hot Pursuicie albo w Rivalsie, nie pamiętam, czy w Rivalsie była taka możliwość. Na pewno w Hot Pursuicie z 2010 była, a w kolejnych to nie wiem. Jeżeli ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Jaki był ostatni Need for Speed, gdzie była możliwość ścigania się policją. Czy zaś po prostu granie jako karierę gliniarza, o, powiem tak. Na razie powiem tak, idzie całkiem fajnie. Tylko strasznie się on ślizga. Właśnie nasza policja stanowa. Okej, czy to wejdzie? No, prawie, no strasznie się ślizga. I tutaj jedziemy tą krótszą ścieżką. Bo ta długa, no to będzie dla nas karkołomna i bardzo bolesna. A skoro nie mamy ruchu ulicznego, no to pędzimy. A tutaj w ogóle nie wiem, czy to jakiś błąd, ale strzałki są nie w tą stronę, co trzeba. No i proszę bardzo, bez najmniejszego problemu, łatwa wygrana, naprawdę bardzo przyjemna próba. Powinniście sobie z nią poradzić. Jedynie tylko na początku tam jest problem, bo tam jest taki skok, który jest dość zdradziecki. Ale tak ogólnie próba fajna, naprawdę fajna. Okej, no to co? Do usłyszenia w kolejnych.